Zabierzcie tę kobietę od głównego stołu. Wystarczy mi już, że muszę patrzeć na tę wiejską dziewuchę w ciąży, która myśli, że należy do naszej rodziny. Słowa Ludwiki Kowalskiej rozdarły ciszę sali weselnej jak scyzoryk przez jedwabną tkaninę. Elżbieta poczuła, jak krew uderza jej do twarzy, a serce zaczyna walić tak głośno, że przez chwilę wydawało jej się, że wszyscy w willa pod Tatrami muszą je słyszeć. Jej palce zacisnęły się na lnianej serwetce, białej, idealnie wyprasowanej, pachnącej lawandą i obcością. W tym momencie była pewna, że wszystko, co trzymała w środku przez ostatnie miesiące, eksploduje na zewnątrz, że krzyknie, że rzuci talerzem o marmurową posadzkę, że wreszcie powie tej kobiecie wszystko, co chodziło jej po głowie od dnia, kiedy przekroczyła próg rodzinnej rezydencji Kowalskich. Ale nie krzyknęła. Siedziała sztywno na pozłacanym krześle, czując ciężar oczu setek gości, przedstawicieli elity Małopolski, ludzi w garniturach od Armaniego i sukniach z Paryża, którzy przyszli tu świętować wesele młodszego kuzyna jej męża. Ludzi, dla których ona, Elżbieta Nowak z Nowego Targu, była jedynie ciekawostką, wpadką, żartem, który Jakub Kowalski popełnił w młodzieńczym zapale. Jej brzuch, okrągły, pełen życia, 7 miesięcy ciąży, wydawał się teraz jak piętno, jak widoczny dowód, że nie pasuje do tego świata kryształowych żyrandoli, zapiekanych pstrągów i wina starszego niż ona sama. Widziałaś, jak trzyma widelec? Szepnęła jedna z ciotek, kobieta o żylastych rękach ozdobionych pierścionkami z brylantami. Jak prawdziwa chłopka. A ten brzuch, dodała inna, kręcąc głową z fałszywym współczuciem. Nawet nie próbuję tego ukryć. W moich czasach kobiety w ciąży nie pokazywały się publicznie w takim stanie. Elżbieta słyszała każde słowo. Każdy szept był jak muśnięcie brzytwy po skórze, na pozór lekkie, ale zostawiające krawą smugę. Sala balowa willa pod Tatrami tonęła w złocistym świetle. Wielkie okna wychodziły na zaśnieżone szczyty Tatr, które o tej porze roku wyglądały jak posrebrzane kły wbijające się w nocne niebo. Powietrze pachniało pierogami z grzybami, barszczem i czymś słodkim, może malinami z tortu weselnego ustawionego na środku sali jak dzieło sztuki. Orkiestra grała cicho, jakiś walc Chopina i dźwięki fortepianu odbijały się od wysokich sklepionych sufitów. To było piękne, prawie tak piękne jak bolesne, bo w tym pięknie Elżbieta czuła się jak intruz, jak ktoś, kto przypadkowo wszedł do muzeum i wszyscy czekają, aż wreszcie wyjdzie. Ludwika Kowalska siedziała na czele stołu jak królowa. Jej srebrne włosy były upięte w skomplikowany kok, szyja ozdobiona naszyjnikiem bursztynowym, rodzinnym klejnotem, który podobno nosił jeszcze jej prababcia. Jej twarz była zimna, rzeźbiona, pozbawiona emocji. Ale oczy, oczy płonęły pogardą. Panie i panowie, powiedziała nagle Ludwika, podnosząc się z kieliszkiem prosecco w dłoni. Jej głos był melodyjny, ale jadowity jak grzechotnik. Wznieśmy toast za prawdziwą klasę, bo pieniądze, jak wiecie, spojrzała prosto na Elżbietę, nie zawsze kupują dobre maniery. Cisza, która zapadła, była gęsta jak smoła. Goście patrzyli, niektórzy z zażenowaniem, inni z ciekawością, jakby oglądali przedstawienie teatralne, w którym ktoś zaraz zostanie publicznie poniżony. A Elżbieta czuła, jak coś w niej pęka, jak szklana tafla, która dostała jedno uderzenie za dużo. Ale zanim zdążyła się podnieść, zanim zdążyła wybiec z tej sali, ciężkie dębowe drzwi willa pod Tatrami otworzyły się z hukiem, który sprawił, że wszyscy zamarli w miejscu. A wtedy weszedł on, Jakub, i atmosfera w sali zadrżała. Kiedy Jakub Kowalski pojawił się w drzwiach willa pod Tatrami, świat na moment się zatrzymał. Był wysoki, prawie 1,90 m i wypełniał przestrzeń w sposób, którego nie dało się zignorować. Jego granatowy garnitur był idealnie skrojony, podkreślający szerokie ramiona i pewność, która emanowała z każdego jego ruchu. Włosy miał nieco zmierzwione, jakby właśnie wrócił z podróży, a może z walki. Ale to nie ubranie ani postawa przyciągały uwagę. To były jego oczy, płonęły. Elżbieta widziała ten wyraz tylko raz wcześniej, wtedy, gdy młody przedsiębiorca próbował oszukać go podczas transakcji dotyczącej nieruchomości w Krakowie. Tamten człowiek wyszedł z biura Jakuba blady jak ściana, trzęsący się i bez kontraktu. Teraz ten sam ogień był skierowany prosto na jego matkę. Proszę, kontynuuj, mamo, powiedział Jakub, a jego głos, choć spokojny, niósł się echem po całej sali. Miał w sobie coś prymitywnego, dzikiego, jak grzmot przed burzą. Wznieś toast za wstyd, który właśnie sprowadzasz na nazwisko naszej rodziny. Ludwika zamarła. Kieliszek w jej dłoni drżał niemal niezauważalnie. Jej twarz, zwykle tak opanowana, na moment utraciła maskę kontroli, ale tylko na moment. Szybko odzyskała zimną pewność siebie. Jakubie, kochanie, Powiedziała tonem, który miał brzmieć czule, ale wyszedł sztucznie. To tylko niewinny żart. Twoja żona wie, że nie mam nic przeciwko... Nic przeciwko? Przerwał jej ostro. Nazwałaś ją wiejską dziewuchą przy 200 gościach, przy rodzinie, przy ludziach, z którymi prowadzę interesy. Ktoś w tłumie chrząknął z zażenowania. Inna osoba odwróciła wzrok, udając, że nagle stała się fascynująco interesująca dekoracja stołu. Jakub zrobił krok w stronę głównego stołu. Potem kolejny. Każdy jego ruch był powolny, celowy, jak węża zbliżającego się do ofiary. Elżbieta widziała, jak jego szczęka zaciska się, jak mięśnie szyi napinają pod kołnierzem koszuli. Czy wiesz, mówił dalej, nie spuszczając wzroku z matki, ile razy w ciągu ostatnich 8 miesięcy Elżbieta płakała po powrocie z twoich niedzielnych obiadów? Ile razy mówiła mi, że nie chce już więcej przychodzić, bo czuje się jak śmieć? Jakubie, nie rób sceny. Próbowała go uspokoić Ludwika, ale jej głos był już mniej pewny. Sceny? Powtórzył z niedowierzaniem. Ty dopiero co zrobiłaś scenę. A ja? Ja tylko kończę to przedstawienie. Podszedł do Elżbiety. Stanął obok jej krzesła. Wszyscy patrzyli. Kąciki oczu, ukradkowe spojrzenia, otwarte gapienie się. Orkiestra przestała grać. Nawet kelnerzy zamarli z tacami w rękach. I wtedy Jakub zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Uklęknął. Tam, na zimnej marmurowej posadzce w swoim drogim garniturze, przy 200 parach oczu, uklęknął przed swoją ciężarną żoną. Elżbieta wstrzymała oddech. Czuła, jak łzy palą ją w oczach, ale nie mogła ich powstrzymać. Jakub delikatnie położył dłonie na jej brzuchu. Nachylił się i ucałował go, czule, z szacunkiem, z dumą. Tu, powiedział głośno, tak by wszyscy słyszeli, tu jest przyszłość rodziny Kowalskich, a to, co jest tutaj, spojrzał ponownie na matkę, warte jest więcej niż wszystkie twoje bursztyny, twoje rubiny i twoja zgniliźnie pusta pycha. Teraz zatrzymajmy się na chwilę. A ty, gdybyś był na miejscu Elżbiety, w ciąży, poniżony publicznie, otoczony ludźmi, którzy patrzą na ciebie jak na intrusa, co byś czuł? Gniew? Wstyd? A może coś innego? A może byłbyś jak Ludwika, przekonany, że chroniąc tradycję rodzinną, robisz dobrze? Napisz w komentarzach, co czujesz po tym, co właśnie przeczytałeś. Zapisz się na kanał i zostaw like. Twoje wsparcie pozwala nam tworzyć historie, które naprawdę poruszają serce.
A teraz wróćmy do Elżbiety i zobaczmy, co stanie się dalej. Sala eksplodowała cichym szumem. Niektórzy goście wstali. Kilku zaczęło klaskać. Niepewnie, jakby nie byli pewni, czy powinni. Inni patrzyli w ziemię, czerwoni ze wstydu, być może przypominając sobie własne komentarze sprzed kilku minut. A Ludwika Kowalska stała jak posąg z lodu, zimna, sztywna, ale w jej oczach dało się dostrzec coś, czego nigdy wcześniej tam nie było. Strach. Bo po raz pierwszy od dziesięcioleci ktoś publicznie stanął przeciwko jej władzy. Ktoś, kogo nie mogła po prostu zdymisjonować, wyrzucić lub zignorować. Jej własny syn, jedyny spadkobierca fortuny Kowalskich. Jakub podniósł się z klęczek i wyciągnął rękę do Elżbiety. Jego twarz była spokojna teraz, ale w kącikach oczu widać było łzy. Powstrzymywane, nieprzypuszczane, ale obecne. Chodź, powiedział cicho. Wychodzimy. Elżbieta wzięła jego dłoń. Była ciepła, mocna, pewna. Poczuła, jak jej własne drżenie ustaje, jak oddech staje się głębszy. Wstała. Jej brzuch sprawiał, że ruch był nieco niezgrabny, ale Jakub podtrzymał ją delikatnie pod łokieć. Nie możesz po prostu... Zaczęła Ludwika, ale jej głos załamał się. Nie mogę? Jakub odwrócił się do niej po raz ostatni. Obserwuj mnie, mamo, bo właśnie to robię. Zaczęli iść w stronę wyjścia. Każdy krok odbijał się echem. Goście rozstępowali się przed nimi jak morze przed Mojżeszem. Niektórzy szeptali, inni po prostu gapili się w szoku. Ale gdy byli już prawie przy drzwiach, głos się odezwał. Przestań. To był głos starszego mężczyzny, dziadka Jakuba, Stanisław Kowalski. Miał 92 lata, rzadko się odzywał, ale gdy to robił, wszyscy słuchali. Był patriarchą, człowiekiem, który zbudował imperium rodzinne od zera po wojnie, człowiekiem, którego nawet Ludwika się bała. Jakub zatrzymał się. Stanisław powoli wstał od stołu. Oparł się ciężko na lasce z hebanu, ale jego postawa była prosta, dumna. Podszedł kilka kroków bliżej. Jego oczy, szare, zmęczone, ale wciąż przeszywające, spojrzały najpierw na Elżbietę, potem na Jakuba, a na końcu na Ludwikę. Ludwiko, powiedział cicho, ale jego głos rozniósł się po całej sali. Pamiętasz, kim byłam ja, gdy poślubiłem twoją teściową? Ludwika zbladła. Byłem synem szewca z Zakopanego. Nosiłem łatane spodnie i jadłem chleb z mlekiem, bo na więcej nie było nas stać. A ona, wskazał na oprawiony portret kobiety wiszący na ścianie, była córką właściciela tartaku, bogaczą.
I jej rodzina traktowała mnie dokładnie tak, jak ty właśnie traktowałaś Elżbietę. Zapadła cisza. Ale ja zbudowałem to wszystko, kontynuował Stanisław, wskazując na salę, na willa, na bogactwo wokół. Zbudowałem, bo ktoś we mnie uwierzył, bo ktoś dał mi szansę, bo ktoś zobaczył wartość nie w moim nazwisku, ale w moim sercu. Odwrócił się do Elżbiety. Podejdź tu, dziecko. Elżbieta niepewna podeszła bliżej. Stanisław wziął jej dłoń w swoje pomarszczone ręce. Były zimne, ale uścisk był mocny. Wiem, co przeszłaś, powiedział cicho, patrząc jej prosto w oczy. I wiem, że nie zasłużyłaś na to. Ale powiem ci coś. To, co nosi się w sercu, jest 1000 razy ważniejsze niż to, co nosi się na palcu. Zdjął z palca swój złoty sygnet, pierścień z herbem rodzinnym, który nosił od ponad 50 lat. I podał go Elżbiecie. Ten pierścień należy do prawdziwych Kowalskich, powiedział. Do tych, którzy rozumieją, że siła rodziny nie leży w pieniądzach, leży w szacunku. Goście wybuchnęli. Tym razem brawa były głośniejsze, pewniejsze. A Ludwika? Ludwika odwróciła się i wyszła z sali, trzaskając drzwiami, ale historia nie skończyła się tam, bo coś się zaczynało dziać, coś, czego nikt jeszcze nie wiedział. 3 godziny później, kiedy większość gości już opuściła willa pod Tatrami, Jakub i Elżbieta siedzieli w jednym z mniejszych salonów. Ogień trzaskał w kominku, rzucając ciepłe, pomarańczowe refleksy na ściany wyłożone drewnem. Elżbieta trzymała w dłoni szklankę herbaty rumiankowej, a Jakub siedział obok, obejmując ją ramieniem. Przepraszam, powiedział cicho. Za co? Zapytała, patrząc na niego. Za to, że pozwoliłem temu trwać tak długo. Za to, że nie stanąłem w twojej obronie wcześniej. Za Jakubie. Elżbieta położyła palec na jego ustach. Nie musisz. Ale zanim zdążył odpowiedzieć, drzwi otworzyły się gwałtownie. To był Stanisław, ale tym razem nie był sam. Za nim stała młoda kobieta, może 20 kilka lat. Ciemne włosy, oczy pełne łez. Dziadku? Jakub wstał, zaskoczony. Co się dzieje? Stanisław wszedł powoli do środka. Jego twarz była poważna, ale w oczach płonęło coś, czego Jakub dawno u niego nie widział. Determinacja. Muszę wam coś powiedzieć, zaczął. Coś, co ukrywałem przez lata, bo byłem tchórzem, bo myślałem, że chronię rodzinę. Młoda kobieta za nim drżała. Stanisław wziął ją za rękę i wprowadził do światła kominka. To jest Zofia, powiedział. Moja wnuczka. Jakub zamarł. Co? Twoja kuzynka, kontynuował Stanisław, a jego głos drżał. Córka mojego syna, twojego wuja Marka.
Elżbieta wstrzymała oddech. Marek Kowalski zginął w wypadku samochodowym 20 lat temu. Wszyscy wiedzieli. To był jeden z największych dramatów rodziny. Ale Marek nie miał dzieci, powiedział Jakub, wciąż nie rozumiejąc. Miał, przerwał mu Stanisław, a w jego oczach pojawiły się łzy. Z kobietą, którą pokochał. Kobietą prostą, biedną, z małej wioski. Kobietą, którą Ludwika nazwała nieodpowiednią. Cisza w pokoju była tak gęsta, że można było ją przeciąć nożem. Ludwika dowiedziała się o ciąży, mówił dalej Stanisław, i zrobiła wszystko, żeby rozdzielić ich. Przekupywała, groziła. Marek próbował walczyć, ale wypadek... Jego głos się załamał. Nigdy nie uwierzyłem, że to była tylko tragedia. Nigdy. Zofia zaczęła płakać. Moja matka umarła 2 lata temu, powiedziała, ocierając łzy. Ale przed śmiercią powiedziała mi prawdę. Powiedziała mi, kim był mój ojciec i powiedziała mi, kim jestem. Jakub patrzył na nią w osłupieniu. Czemu, czemu mi nie powiedziałeś? Zapytał dziadka. Bo bałem się Ludwiki, odpowiedział Stanisław. Bo wiedziałem, że gdybym przyznał, że Marek miał nieślubne dziecko, ona by zniszczyła tę dziewczynę, tak jak próbowała zniszczyć jej matkę. Odwrócił się do Elżbiety. Dlatego, kiedy zobaczyłem ciebie dziś wieczorem, kiedy zobaczyłem, jak Ludwika traktuje cię tak samo, jak kiedyś traktowała matkę Zofii, nie mogłem już dłużej milczeć. Elżbieta poczuła, jak łzy płyną jej po policzkach. I dlatego daję ci ten pierścień, powiedział Stanisław, wskazując na sygnet, który wciąż trzymała. Bo zasługujesz na miejsce w tej rodzinie i Zofia też. Jakub podszedł do Zofii. Patrzył na nią przez chwilę, na jej oczy, nos, rysy twarzy. Widział w niej coś znajomego, coś z Marka. Witaj w domu, siostrzyczko, powiedział, obejmując ją. A wtedy wszyscy troje, Jakub, Elżbieta i Zofia, objęli się w milczącym uścisku, podczas gdy Stanisław patrzył na nich z łzami w oczach. Prawda w końcu wyszła na jaw. I rodzina Kowalskich już nigdy nie była taka sama. Świt nad Tatrami zawsze był magiczny. Góry wyłaniały się z ciemności powoli, jakby niechętnie. Ich zaśnieżone szczyty stawały się różowe, potem złote w pierwszych promieniach słońca. Zimowe powietrze było ostre, czyste, pachnące śniegiem i świerkami. Wszystko wydawało się nowe, świeże, gotowe na początek. Elżbieta stała na tarasie willa pod Tatrami, owinięta ciepłym kocem, patrząc na horyzont. W środku czuła kopnięcie. Ich dziecko budziło się. Uśmiechnęła się, kładąc dłoń na brzuchu.
Wszystko będzie dobrze, mały, szepnęła. Obiecuję ci. Za nią otworzyły się drzwi. To był Jakub. Przyniósł dwa kubki gorącej czekolady i usiadł obok niej na ławce. Nie mogłaś spać? Zapytał. Zbyt wiele się działo, odpowiedziała z lekkim uśmiechem. Jakub objął ją ramieniem. Siedzieli w milczeniu, obserwując, jak świat budzi się do życia. Ptaki zaczęły śpiewać. Gdzieś w dolinie zadzwonił dzwon kościelny, głęboki, rezonujący, jakby przypominający, że niektóre rzeczy są wieczne. Rozmawiałem z dziadkiem, powiedział Jakub po chwili. Powiedział mi, że chce zmienić testament. Elżbieta spojrzała na niego. Chce przekazać połowę majątku Zofii, jako zadośćuczynienie za lata, które straciła, za życie, które mogła mieć jako część tej rodziny. A twoja matka? Jakub zacisnął szczękę. Ludwika dostanie pensję, wystarczającą do wygodnego życia, ale nie więcej. Dziadek powiedział, że pieniądze w złych rękach są jak trucizna. I miał rację. Elżbieta poczuła ciepło w sercu. Nie z powodu pieniędzy, ale z powodu sprawiedliwości, z powodu faktu, że zło, które trwało tak długo, w końcu zostało nazwane po imieniu. Co teraz? Zapytała cicho. Teraz? Jakub uśmiechnął się. Teraz budujemy nasze życie. Nie według standardów Ludwiki, nie według tradycji, ale według naszych wartości. Spojrzał jej w oczy. Chcę, żeby nasze dziecko dorastało w domu pełnym miłości. Nie pieniędzy, nie prestiżu, miłości. Elżbieta pocałowała go w policzek. To już jest w domu pełnym miłości, powiedziała, kładąc jego dłoń na swoim brzuchu. Siedzieli tak jeszcze przez długi czas, aż słońce w pełni wstało nad szczytami Tatr, rzucając złote światło na dolinę poniżej. 3 miesiące później Elżbieta urodziła zdrowego chłopca. Nazwali go Marek, na cześć wuja Jakuba, którego życie zostało przerwane zbyt wcześnie, ale którego pamięć teraz żyła w oczach małego dziecka. Stanisław trzymał wnuka na rękach i płakał. Płakał z radości, z ulgi, z poczucia, że w końcu zrobił coś, co mogło naprawić przeszłość. Zofia była matką chrzestną. Została częścią rodziny, prawdziwą, akceptowaną, kochaną, a Ludwika? Ludwika przeprowadziła się do małego mieszkania w Krakowie. Rzadko się pokazywała. Niektórzy mówili, że to była duma, która nie pozwalała jej przyznać się do błędu. Inni mówili, że po prostu nie potrafiła spojrzeć w oczy prawdzie. Ale Elżbieta nie żywiła do niej urazy. Nie z powodu słabości, z powodu siły. Nienawiść niszczy tylko niosącego ją, powiedziała pewnego dnia Jakubowi. Nie chcę, żeby nasze dziecko dorastało w jej cieniu. I tak żyli. Po prostu szczęśliwie.
W domu pełnym śmiechu, ciepła i miłości. A ty? Czy uważasz, że Elżbieta postąpiła słusznie, wybaczając? Czy może powinni byli całkowicie odciąć się od Ludwiki? Napisz w komentarzach, twoja opinia się liczy. A jeśli ta historia cię poruszyła, zapisz się na kanał i zostaw lajkę, żeby nie przegapić kolejnych. Bo nawet najmniejsze gesty potrafią zmienić przeznaczenie i otworzyć drzwi serca.